Cześć! Wielu z Was zadaje mi pytanie, jaki zestaw hydroforowy do domu będzie najlepszy. Niestety muszę Was zmartwić, ponieważ nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Zależy to od wielu czynników, a przede wszystkim od wymagań domowników. Nasz materiał powstał właśnie po to, aby doradzić Wam, czym sugerować się przy wyborze odpowiedniego hydroforu. Zapraszam! Pierwszą i najważniejszą kwestią jest właściwe dobranie pompy. Zależy to od rodzaju studni, jaki posiadamy, a także od jej wydajności. Jeżeli lustro wody w naszym źródle nie przekracza głębokości 8 metrów, możemy zastosować pompę hydroforową. Kolejna sprawa to wydajność źródła. Należy dobrze ją obliczyć. Zakup za mocnej pompy może doprowadzić do zerwania lustra, a w konsekwencji do pracy pompy bez wody i jej zniszczenia. Przy wyborze pompy trzeba również wziąć pod uwagę odległość budynku, w którym będzie znajdował się zbiornik, od naszego źródła. Jeżeli zdecydujemy się na pompę hydroforową, odległość ta nie może przekroczyć 20 metrów. Do domów jednorodzinnych wystarczająca okaże się pompa o wydajności przynajmniej 70 litrów na minutę. Warto tutaj zwrócić uwagę na pompy hydroforowe Omnigena, które oferują szeroki wybór różnych modeli. Pora na zbiornik. Tutaj sprawa wygląda inaczej niż w przypadku pompy. Im większy zbiornik, tym lepszy. Dlatego po obliczeniu zapotrzebowania domowników na wodę warto wybrać zbiornik o większej pojemności niż ta, którą wyliczyliśmy. Zapewni on sprawniejszą pracę pompy, która będzie rzadziej się uruchamiała. Jeżeli zdecydujecie się na zbiornik ocynkowany dla domu jednorodzinnego, warto zastosować pojemność 300 litrów. Zapewni to wysoki komfort codziennego użytkowania wody. Natomiast jeżeli chodzi o zbiorniki przeponowe lub membranowe, wystarczające będą te o pojemności 150 litrów. Jak wiemy, wyróżniają się one lepszą sprawnością i wydajnością od zbiorników ocynkowanych nawet o połowę. Szczególnie polecamy tutaj zbiorniki marki GWS, o których mówiliśmy we wcześniejszych filmach. Ostatnim niezbędnym elementem zestawu hydroforowego jest wyłącznik ciśnieniowy. Jak go dobrać? Zapytajcie naszych doradców o najlepszej jakości wyłączniki. W gotowych zestawach dołączane są zazwyczaj te najtańsze. Warto jednak zastosować coś lepszego, ponieważ od sprawności wyłącznika ciśnieniowego zależy również sprawność naszej pompy. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nasz materiał pomoże w wyborze odpowiedniego zestawu. W razie jakichkolwiek wątpliwości zapraszamy do kontaktu z naszymi ekspertami. Czekam na Wasz telefon. Zapraszamy również na naszą stronę internetową www.sklep-watermark.pl, gdzie znajdziecie szczegółowy poradnik na temat doboru zestawu hydroforowego.